Cześć, dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. Cześć Jacek.
Daszbur, cześć.
Daszbur. Eee, mamy grudzień, przepiękna pogoda, mrozik, psy biegają. Nie powiemy Wam, gdzie jesteśmy, bo e, razem z Jackiem jesteśmy na nagraniach odcinka wigilijnego, który będziecie mogli e, obejrzeć już niedługo. E, my dziś jesteśmy w odcinku, w którym będzie Jacek pokazywał, tak jak tytuł dzisiejszego odcinka, patroszenie dzika. Ale tego dzika, tak jak Jacek w kuluarach mi wcześniej mówił, nagrywaliśmy jakieś <laughs> pięć kilo temu i w sensie ja w dół, a on do góry. Ale koniec tych, koniec tych...
Wszystko wyjdzie na filmie.
Wszystko wyjdzie, słuchajcie, na filmie, tak naprawdę. Zapomnieliśmy, słuchajcie, trochę o tym, o tym naszym patroszeniu, a z drugiej strony też chyba nie byliśmy gotowi do tego, żeby pokazać patroszenie dzika. Jednak przeglądając wszystkie filmy na YouTubie, stwierdziliśmy, no skoro mamy pokazane, jak wypatroszyć rogacza, jak odbić łeb, mamy pokazane, jak oprawić dzika, brakowało tylko i wyłącznie tego patroszenia, a w wielu mailach i wiadomościach od Was w korespondencji było, no kiedy w końcu to patroszenie? Kiedyś je zapowiadaliśmy, że już będzie i go nie było. Więc z racji tego, że chcemy dopełnić tego naszego e, obowiązku Vademecum Myśliwego, e, to właśnie dziś będzie patroszenie dzika. E, Jacek, krótkie wprowadzenie. Będziesz tam patroszył po raz pierwszy, nie w życiu, ale po raz pierwszy metodą niemiecką, którą gdzieś podpatrzyłeś.
A czy metoda niemiecka jest to takie, jest to tak umownie przez nas nazwane, bo faktycznie popatr-, podpatrzone to zostało u naszych zachodnich sąsiadów, rzecz jasna jeszcze przed okresem A S F-u.
Mhm.
My to, tego patroszenia, tego odstrzału dzika dokonaliśmy już jak był moment objęcia nas strefą afrykańskiego pomoru świń. A wiąże się to z tym, że musieliśmy przewieźć do P P T, czyli punktu przytrzymywania tusz. No i też to pokazuje, w jak profesjonalny sposób koła, a to było akurat w siedzibie mojego koła, leśnika Lipinki, koła przygotowywały te miejsca, punkty przytrzymywania tusz do patroszenia właśnie w tych miejscach dzików pozyskanych w łowisku, czyli zwiezienia z wszelkimi aspektami bioasekuracji, no i zabezpieczenia pozostałości zarówno jadalnych, jak i niejadalnych w miejscu sprawowania tego dzika. Umo-, umowna jest to nazwa, powiedzmy, metodą, metodą niemiecką, no bo akurat ja to gdzieś zaobserwowałem i koledzy mi potem też jeszcze pokazywali kilka filmów, jak to się odbywa u naszych zachodnich sąsiadów.
Mhm. Metodą niemiecką. Mhm. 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 E, słuchajcie, chciałbym, żebyście też... E, nie pokazujemy tego filmu dlatego, że, że mamy go już zrobionego, ale pokazujemy go dlatego, że Chcieliśmy dopełnić tego, co mamy, bo mamy wiele rzeczy już nagranych odnośnie i pokazanych dla Was odnośnie, odnośnie zwierzyny, na którą polujemy, tak?
Skubaliśmy kaczkę przecież, tak.
Skub, tak, skubaliśmy patrz, kaczkę, szukaliśmy tam sarko, sarkocystozy, czyli tych białych robaczków.
Sarkocystozy, tak. Rozcinaliśmy, rozcinaliśmy, rozcinaliśmy piersi.
Mhm.
Dokładnie, był ten rogacz u Huberta.
Był u Huberta roba, rogacz, odbicie łba <coughs> oraz wypatroszenie rogacza.
<clears throat> Dzisiaj mamy dzika z uwagi na to, że my nawet przy kursach nowo wstępujących i z wszelkich rozmowach bardzo mocno akcentujemy umiejętność, prawidłowy sposób zagospodarowania zwierzyny tuż po strzale, czyli no pierwsze czynności, jakie podejmujemy, no rzecz jasna dzisiaj jest to oczywiście przed podjęciem czynności transportowych wpisanie do odstrzału, czy też upoważnienia, kolokwialnie rzecz biorąc odstrzału, transport do punktu przetrzymywania, to już mówimy tu o dziku, mhm. przystąpienie do patroszenia. Tak naprawdę ten czas, okres bardzo mocno rzutuje na jakość późniejszą kulinarną tego surowca, którego mamy, a no cenimy go, bo jest bardzo cennym naszym surowcem, jeśli mówimy o dziczyźnie, dziczyźnie lubuskiej, zielonogórskiej, jakkolwiek będziemy nazywali.
Jasne.
Niewiele nam tutaj pozostawia przyroda i pewne warunki marginesu na popełnianie błędów, żebyśmy, no znowu, kolokwialnie rzecz biorąc, nie skopiali tego, co natura nam dała, stworzyła, a my koło tego chodziliśmy i pracowaliśmy, tak?
Mhm. Okej, słuchajcie, to myślę, że tyle w woli wprowadzenia do, do tego odcinka, a teraz już e, mógłbym powiedzieć, że z tego oto pięknego zimowej, z tej zimowej scenerii przenosimy się do, e, do koła łowieckiego w Lipinkach Łużyckich, czyli do Jacka Macierzystego Koła i tam Jacek, Piotr i ja zabierzemy się za, za patroszenie dzika. I było to, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, pięć kilo temu.
Rzecz,
U.
rzecz jasna, rzecz jasna jest to materiał poglądowy i, i chętnie też wysłucham, jak to się odbywa w innych kołach. Jeśli mhm. będziesz miał taką możliwość, będzie, będą takie informacje spływały do ciebie, Piotr, czy, czy będą, czy być może będą komentarze.
Będą komentarze. Pewnie będą komentarze.
Rzecz jasna, no nie wszystko tam wyszło tak, jak bym zamierzał. My się, my wy, my wyci- pierwszy raz, to prawda, pierwszy raz, ale my wyciągnęliśmy pewne wnioski sobie z tego.
Robiłeś to pierwszy raz. Robiłeś to pierwszy raz. Słuchaj, nie, nie, Jacek, to też
Dzisiaj to się odbywa już troszeczkę w inny sposób. Jedynym problemem jest to, że tych dzików po prostu jest bardzo, bardzo mało.
musimy pamiętać o jednej rzeczy. Jacek, e, nikt, nie ma ludzi idealnych. Każdy popełnia jakieś błędy, tak? I tutaj nie, nie skupiajmy się na tym, że nie zrobiliśmy czegoś w idealny, idealny sposób. Na tamtą chwilę zrobiliśmy to w idealny sposób. Mieliśmy świetne warunki. No, jedyną wadą było to, że ten dzik był trochę podwieszony za wysoko. Ale No, zrobiliśmy to, to tak, jak zrobiliśmy.
No,
Czy pamiętasz?
to prawda. Jeśli chodzi o czystość wykonania, później tusze, odpoczywania tuszy, to
Jeszcze powiem ci, powiem ci, przerwę ci, Jacku, przerwę ci. Czy pamiętasz swojego pierwszego dzika, którego oprawiałeś na stażu? Czy wcześniej?
oczywiście, oczywiście.
No i co?
No, może nie pierwsze.
I też nie popełniłeś żadnego błędu?
A nie, no to to nie możemy.
Więc właśnie, kto nie pracuje, nie popełnia błędów. Zapraszamy Was na ciąg dalszy w Lipinkach Łużyckich pięć kilo temu. Stop!
Czekaj, czekaj, czekaj.
A, czyli ty chcesz najpierw na to,
Obojętnie.
bo na to nie jestem w stanie obrócić. Dobra, popuść.
Teraz. No, ciągnij go tam.
E, bo chciałem linkę odczepić.
Ciągnij go tam.
Jest! Dobra.
Dobra, teraz.
Teraz go przesuniemy kawałek. Słuchajcie, próbujemy zrobić, Jacek, jaki to jest y, sposób patroszenia? Niemiecki?
No, pod, po, podpatrzyłem u Niemców w każdym razie.
Okej.
U zachodnich sąsiadów.
Moje pytanie, robiłeś to już kiedyś w ten sposób?
Nie, nie, nie.
Słuchajcie, robimy to pierwszy raz w ten sposób, nie patroszymy w sposób tradycyjny. Jacek podpatrzył gdzieś w sposób niemiecki, więc spróbujemy zrobić to po niemiecku. Jak sami widzicie, po niemiecku, brzmi jak brzmi. Jak sami widzicie, pomieszczenie mamy naprawdę fajne. Jest tu ciepło na tyle, że możemy różne rzeczy robić i próbować. Kto nie pracuje, ten nie popełnia błędów, więc uczmy się, uczcie się razem z nami, uczmy się razem z e, łowczym okręgowym. Działajmy.
No.
Tak, okej.
To co, pierwszy?
Jacek, od czego zaczynasz?
Pierwszy usuniemy tchawicę, tak?
Czyli standardowo tak jak przy normalnym patroszeniu.
Tak.
Okej, różni się tylko to tym, że yy, dzik wisi. Przytrzymać.
Okej.
Was jest ten, ten?
Dobra, przepuszczę cię. Obrabiasz odbyt?
Tak. Jednak na pewno mogło być troszeczkę niżej, tak.
Trochę niżej, prawda? Chyba że ci może jakiś stołeczek przyniosę albo krzesło.
Nie, nie, nie.
<laughs> Skoro mamy już dzika na wysokości, to...
To, tą operację mogliśmy robić jednak na ziemi, a dopiero wtedy do góry.
Uwaga.
E, no, można było zacząć, tak. Okej.
I tu.
Szukasz mostka.
Tak.
No. Trzeba przytrzymać.
No i tutaj mamy przede wszystkim najważniejsze, co jest, to, to mamy dostęp do przy przykręgosłupowej części przepony,
Mhm. Przejdę, chwycę tutaj, żebyś miał jednak...
która jest bardzo...
Chcę zasłaniać.
No i jest czysty dzik generalnie, nie?
Dokładnie.
I teraz to, co możemy zrobić, to i musimy, aby proces tężenia, a następnie dojrzewania przeszedł prawidłowo, pozbyć się tej warstwy izolacyjnej, czyli tłuszczu, nie?
Aha.
Sam.
Sadło.
Sadła, sadła, sadła.
Sadło.
Dokładnie.
Sadło jest na co dobre? Na smalczyk. Tak, no właśnie. Przy okazji, słuchajcie, zwróćcie uwagę, Piotr właśnie dobrze powiedział. E, od razu Jacek robi wycinki, które będziemy e, przekazywać do weterynarii po to, żeby e, zbadać naszego dzika.
Za ucho. I sam możesz, Piotr, zobaczyć, jak się patroszy dzika, wyjmując wszystko przez jamę brzuszną wraz z odbytem, a jak wygląda dzik patroszony właśnie tym sposobem niemieckim przy rozcięciu klatki piersiowej.
Aha. Mhm. Mhm. Ja myślę, Jacku, jest, jest czysty, tak, dokładnie.
Że on tutaj jest zupełnie czysty. Jeszcze trzeba troszeczkę.
Ja, Jacek, jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz. Często zdarza się, że dziki wieszane są w chłodniach za gwizd, czyli szynkami do dołu.
Mhm.
A, a ostatnio miałem okazję z, rozmawiać z ludźmi, którzy przetwarzają mięso, a, którzy, którzy z tym mięsem mają do czynienia na co dzień i każdy z nich powiedział jedną rzecz.
Mhm.
Zawsze wieszać za szynki.
Gwizdem w dół.
Gwizdem w dół, ze względu, nawet to nie chodzi o ściekanie.
Z uwagi na to, że najlepiej ścieka.
Chodzi chyba o parowanie.
Chodzi też o parowanie, ale też chodzi o to, że ta szynka, ona się naciąga. Całym ciężarem to wszystko się naciąga. Całkowicie inne mięso jest po, e, po tym tygodniu, czy tam po, e, po czternastu dniach, jak ono wisi w chłodni, jak ono jest naciągnięte. Bo zobacz, gdybyśmy go powiesili odwrotnie, to te szynki nie mają ciężaru.
No nie.
Nie? Także to też taka, słuchajcie, rzecz, którą dowiedziałem się, a dokładnie powiem Wam od Przemka Budy, u którego, u którego byliśmy w Trzebiechowie, który ma hodowlę jeleni, rodzina Budów. I to właśnie, i to właśnie Przemek poopowiadał, mówi, że pamiętaj, zawsze warto wieszać za szynki ze względu właśnie na to, że to mięso się bardziej naciąga, ta szynka potem jako już wyrób jest bardziej sprężysta, lepsza, nie?
Możemy zwrócić uwagę, że bardzo często, jak patroszymy dzika leżącego na grzbiecie, bardzo często polędwice wewnątrz mamy przekrwione polędwiczki.
Polędwiczki.
No, mamy przekrwione i mamy te polędwice no, umorusane po prostu.
Aha.
A to jest tak naprawdę to jest najdelikatniejsza i najbardziej wartościowa część tuszy.
Tak. Rarytas. Aha. Dokładnie. Takie polędwiczki można zrobić, polędwiczki takie a la Wellington, gdzie zawijamy w naleśnik, w ciasto francuskie, do tego przyprawy pieczemy.
A są... Tak.
Słuchajcie, no ja już widzę, co można z tego dobrego zrobić, nie? To, to dzik, który, który jest upolowany na lubuskiej ziemi, i, a tu takie przepisy. Kurczę, i smalczyk z sadła, i polędwica, polędwiczki, i szynka. No moglibyśmy tutaj wymieniać, a wymieniać. Panie łowczy, pan skończył robotę.
Powiem tak, że powiem tak, że
Brawo, brawo.
Mam tu dwóch panów łowczych, bo...
efekt, efekt końcowy podoba mi się, bo to wszystko jest czyściutkie,
I robiłeś to pierwszy raz.
ale, ale nie poszło tak, jakbym chciał, tak powiem.
Słuchajcie, no perfekcjonista. Robił to, robił to pierwszy raz w stylu niemieckim na dawnych niemieckich ziemiach, bo jesteśmy na terenie koła łowieckiego, przypomnij Jacku jakiego?
Łowczy mówi.
Łowczy mówi. Koło łowieckie?
Leśnik wiadomo.
Koło, koło łowieckie, Leśnik Lipinki.
Leśnik Lipinki.
Lipinki z siedzibą w Boruszynie.
Jesteśmy blisko, dokładnie, jesteśmy blisko granicy niemieckiej, dawne ziemie niemieckie. Polscy ludzie patroszą w stylu niemieckim. E, pierwszy raz Jacek podpatrzył i słuchajcie, powiem wam tak, to nie jest, to nie jest głupi pomysł. Jeżeli mamy możliwość...
Z całą pewnością tusza musi być trochę niżej, żeby było lepsze możliwość usunięcia i wypreparowania odbytu, tak?
E, mhm.
Ponadto, jeśli jest niżej cała tusza, na pewno nie ma takiego rozplusku, jak spada.
Jasne.
Fajnie jest, bo wszystko nam wyjeżdża pod siłą ciężkości.
Grawitacja robi swoje.
Jeszcze trochę praktyki trzeba. Po raz pierwszy finalny, finalnie wygląda fajnie, natomiast no, jeśli chodzi o tą sprawność, to na pewno trzeba pracę nad tym.
Słuchajcie, to tyle. Zrobiliśmy to dla Was. Pisaliście. Tyle, co mieliśmy maili i wiadomości odnośnie patroszenia. Czy pokaże ktoś w końcu na kanale na YouTubie, na polskim kanale tematycznym dla myśliwych, czy pokaże ktoś patroszenie? Tak. My się odważyliśmy. Zrobiliśmy to. Pokazaliśmy to w Vademecum Myśliwego. Mamy nadzieję, że ten materiał był dla Was przydatny. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na ten sposób patroszenia. Piszcie, jak Wy patroszycie. Ja do tej pory zawsze patroszyłem na leżąco i bez względu na to, czy wcześniej, jak robiłem to na polu, jak było można, a potem w dobie A S F-u patroszyłem po prostu w miejscu wyznaczonym do tego, ale zawsze na leżąco. Nigdy nie robiłem tego w ten sposób, ale powiem tak, mi się to spodobało. E, dobra, to wszystko na dzisiaj. E, dziękujemy, że byliście z nami. E, Żółwik, dziękuję. Dziękuję. Trzymajcie się. Cześć.